Witam w piękny wiosenny wieczór. Przepraszam, że trochę uchrypię. Coś mi na gardle zalega. Temat na dziś: kiełbasa polska surowa, zimno wędzona. Produkt średnio trwały, jak dłużej wędzony na zimno, to można go nazwać nawet trwałym, ale generalnie ma swoje ograniczenia. Z czego go robimy? Stare przepisy mówią o wieprzowinie klasy pierwszej i drugiej, czyli należy użyć mięsa chudego z odrobiną mięsa tłustego. Ja tutaj mam tak, łopatka. Tak, w większości to jest łopatka, parę skrawków szynki, ale niewiele. Łopatka, to co ładniejsze, wykrojone zostało położone po mojej lewej stronie, to co tłustsze zostało położone po prawej stronie, mniej więcej pół na pół, ale oczywiście to jest łopatka, więc ta ilość tłuszczu jest ograniczona. Do tego jest dodane pół kilograma naprawdę chudego boczku dla polepszenia trochę smaku. 3,5 kg. Taka jest ogólna masa tego, co tutaj leży. W dniu dzisiejszym, to jest pierwszy etap. Na dwie grupy podzielone, bo będę to do dwóch różnych pojemników wkładał, bo każda z tych grup będzie jeszcze trochę inaczej obrabiana. W dniu dzisiejszym jedną i drugą część maszynką przejadę na szarpaku. Jak ktoś nie ma szarpaka, może to pokroić w drobną kostkę. Chodzi o to, żeby rozdrobnić mięso i dodać soli peklującej. Także zaczynam.
Mielenie zakończone. Teraz to mięsko, które traktuję jako ładniejsze, wkładam do drugiej miski. Miskę wcześniej zważyłem, zaraz też zważę jej zawartość, żeby właściwie zadać soli peklującej we właściwej ilości. O. Kalkulator. Daję tak 18 gram, góra 19 na każdy kilogram. Jak ktoś bardzo nie lubi słonych, znaczy lubi bardzo mało solone, to może dać 17. Ta kiełbasa nie będzie za bardzo długo, czy nie będzie za mocno podsychała, więc też stężenie tej soli nie będzie zbyt duże. Tak myślę, że 18 gramów na kilogram mięsa jest właściwą ilością, ale to już kwestia gustu. Coś około. Oj, nie wytarowałem talerzyka i mi tu bzdury wychodzą. O, teraz mogę ważyć. O, za dużo. Na dwie doby do lodówki teraz schowam oba pojemniki. W obu jest mięsko z samą tylko solą peklującą, porządnie wymieszane. Po dwóch dobach przystąpię do dalszego działania. Nie wiem, czy wspomniałem wcześniej, <clears throat> boczek, który dodałem, znajduje się w tej części, która była traktowana jako tłustsza i w dalszej perspektywie będzie rozdrabniany jeszcze bardziej. Dokładniej mówiąc, to co w tej chwili tutaj mieszam, czyli to ładniejsze mięsko będzie zmielone jeszcze na oczku 13 za dwie doby. 13, góra 10, znaczy minimum 10. A to, co jest tłustsze, na oczku maksimum 8. Może być troszeczkę drobniej.
Chodzi o to, żeby mieć dwie różne frakcje mięska. No to nie ma co już tu więcej gadać. Porządnie wymieszać, złożyć do lodówki i do zobaczenia za 2 doby. Witam. Późny wieczór, moja ulubiona pora na działania wędliniarskie, no dalsze w tym przypadku. Co na stole? No oba pojemniki, które pozostawiłem przed 2 dniami, wypełnione mięskiem. W jednym i w drugim przypadku oczywiście powinno być wszystko ok. I tak jest. Zanim zacznę się przygotowywać, to jeszcze tak parę słów. Jelita namoczone. Maszynka przygotowana. Oczka w maszynce 8. Przygotowane drugie oczka 13. To, co miało być w teorii i troszeczkę w praktyce tłuszcze na ósemce mielę, to co piękniejsze i ładniejsze na 13. Tu jest 3,5 kg łącznie. Przyprawy, które przygotowałem na tą ilość, to jest taka płaska łyżeczka cukru, 4 ząbki czosnku i na każdy kilogram generalnie po pół łyżeczki majeranku i pieprzu. Tu jest tak prawie 4 kg, więc zaokrągliłem to do 2 łyżeczek majeranku i do 2 łyżeczek czarnego pieprzu. I tak na mój gust będzie dobrze. Wy możecie sobie to oczywiście zmodyfikować. Żadnych więcej przypraw nie trzeba. No dobra, to teraz tak. Będę potrzebował ten pojemnik, ale jeszcze przed tym do każdego z tych pojemniczków. A sekundkę.
Już jestem, zapomniałem, że zdjąłem napięcie, żeby nie hałasowała mi za bardzo za plecami w trakcie nagrywania. Schłodzona woda. 100 gram do jednego pojemnika, 100 gram do drugiego. Zaraz to do schłodzonego mięska schłodzoną wodę wrobię i jeszcze przepuszczę przez maszynkę, co spowoduje lepsze wymieszanie i lepsze połączenie. Na początku rozpocznę od, nie od tego pojemnika. Ale tu muszę wymieszać. Dobrze, zacznę dobrze od tego. Chodzi o to, żeby wymieszać i żeby się pozbyć zawartości, przełożę na pokrywkę, bo ten pojemnik będzie mi potrzebny do zebrania mięsa w całości. Ale to kilka ruchów. Ale chłodne. Już dłoń zaczyna odczuwać. Jeszcze parę razy. Dokładniej mieszał będę potem z przyprawami. Dobrze. Jeszcze troszeczkę. Dobrze. Tu już pojemnik odzyskałem. Do niego będę mielił, a będę mielił zawartość w tej chwili tego pojemnika na oczkach numer 8, czyli to, co zawierało trochę więcej tłuszczu. Mielenie zakończone, ja doprowadzony do porządku. Czas teraz na przyprawy. Rozpoczynam od czosnku. Czosnek dodany, czas na pozostałe przyprawy. Rozsypuję, wyrabiam i nakładam do nadziewarki.
Tyle się udało zrobić. Napełniałem jelita dość ścisło. Nie zamierzam ich skręcać pętka. To już wybór każdego z Was, chcecie czy nie chcecie. Ja sobie postanowiłem tym razem, że to będą jedne odcinki i będą tak ładnie właśnie wisiały bez podziału na żadne pętka. Więc teraz to wieszam sobie na kijek. Są godziny późno wieczorne, tak jak wspomniałem. Pójdzie do chłodnej piwniczki. Pojku. I powisi do rana. A jak powisi do rana, to rano będę robił dym. Więc do zobaczenia. Do jutra.
Od 3 dni kiełbasa sobie wisi w chłodnej spiżarni. Najwyższy czas, żeby dokonać pierwszej degustacji. No gdzie? A, powiedzmy tutaj. To na razie na bok. Bardzo pięknie pachnie. Może tak, żeby to jakoś... Dobrze, najpierw do degustacji, do zdjęcia potem. Zapach bardzo przyjemny, nie za intensywny. No, w smaku. Bardzo fajna. O to właśnie chodzi. Tradycyjna, polska, surowa, wędzona, zimno wędzona, więc trochę nam spiżarni wytrwa. Spróbujcie. Smacznego Wam życzę.